Cześć, w dzisiejszym odcinku wydanie SUV-a w nadwoziu coupé według francuskiej marki Renault. A oto Arkana, rocznik 2022, z zamontowaną już instalacją gazową. Zapraszam na kolejny odcinek. Ciężko ten samochód zestawić z Mercedesem GLE Coupé czy BMW X6, natomiast bryła jest bardzo zbliżona. Jeżeli chodzi o inne elementy, na przykład z przodu pojazdu, są bardzo podobne chociażby do Renault Captura czy też Kadjara. Elementy takie jak przetłoczenia na masce, lampy, kształty atrapy chłodnicy są wprost wyjęte z innych modeli Renault, tak jak powiedziałem przed chwilą. Początkowo Arkana była sprzedawana tylko i wyłącznie na rynek rosyjski, jednak z biegiem czasu postanowiono ją również sprzedawać w Europie. Jednak ta Arkana, która sprzedawana jest na rynek europejski, ma inną płytę podłogową, inne wnętrze oraz inną gamę silników. A jak już o silniku wspomniałem, zobaczmy, jak to wygląda pod maską. Silnik powstał przy współpracy z Mercedesem, czyli oprócz bryły coś jednak pod maską również jest związanego z tą niemiecką marką. Pojemność silnika to 1,3 litra, oznaczenie TCE, czyli nic innego jak wtrysk bezpośredni oraz turbodoładowanie. Oczywiście doskonały przykład downsizingu w dzisiejszych europejskich samochodach. Moc pojazdu to 140 koni mechanicznych, a jeżeli chodzi o zabudowaną instalację gazową pod maską, widać tutaj nieco przewodów, natomiast nie można powiedzieć, że jest tu coś nieestetycznie zabudowane, ponieważ wszystko jest uporządkowane i wygląda bardzo profesjonalnie. Przejdźmy teraz do tyłu pojazdu, gdzie pokażę Wam zamontowany zbiornik do tankowania gazu. Jednak wcześniej skupmy się trochę na tyle. Linia nadwozia delikatnie opada w dół, podobnie właśnie jak w takich samochodach jak BMW X6. Tylne lampy łączą się, dzieli ich tylko znaczek Renault, a poniżej mamy nazwę modelu, czyli oczywiście Arkana.
I w tym momencie ukazał się nam całkiem sporych wymiarów bagażnik o całkowitej pojemności ponad 500 litrów. Pod jego podłogą został zabudowany zbiornik do tankowania naszego taniego paliwa, czyli LPG. Jego całkowita pojemność to 50 litrów, natomiast ze względu na 80% stopień napełnienia w praktyce zatankujemy do niego około 40 litrów gazu. Pokażę Wam teraz miejsce, w którym klient będzie tankował gaz. Jesteśmy przygotowani, mam tu adapter, więc nie było możliwości tutaj zastosowania pełnego złącza do tankowania gazu. Należy skorzystać z adaptera, który oczywiście jest w zestawie z zamontowaną instalacją gazową. Wkręcamy adapter, podpinamy pistolet i tankujemy nasze dwa razy tańsze paliwo. Podzespoły instalacji gazowej zostały pokrótce omówione, zatem wsiadamy do Arkany i podczas krótkiej trasy omówię Wam spalanie i resztę informacji. W tym odcinku pozdrowienia kierujemy do pana Jacka, który przyjechał do nas z województwa opolskiego i już od niespełna 6000 km całkowitego przebiegu będzie jeździł ekologiczniej, ekonomiczniej oraz z naszą 5-letnią gwarancją na instalację gazową oraz wszystkie jej podzespoły. W przypadku nowych samochodów, czyli tak jak tutaj jest Arkana rocznik 2022, klienci mogą dokupić dodatkową gwarancję na silnik i nasza firma wtedy przejmuje gwarancję producenta. A wszystkie dodatkowe informacje uzyskacie w naszym biurze obsługi klienta, więc tam Was odsyłam. Według raportów spalania, jakie można znaleźć na portalach internetowych, Arkana spala około 7 litrów benzyny na 100 km, więc w miarę umiarkowane spalanie jak na dosyć dużych gabarytów samochód. Jednak ceny, jakie mamy na stacjach paliw, nagrywamy ten materiał na początku 2023 roku. Benzyna kosztuje teraz około 6,50, a gaz 3 zł. I tutaj jest właśnie przewaga gazu, bo jest ponad dwa razy tańszy. Jeżeli chodzi o spalanie gazu, jakie będzie w tym samochodzie, ze względu na wtrysk bezpośredni, ilość pobieranego gazu będzie od 85 do 90%, a właśnie z uwagi na to, że mamy tutaj ten wtrysk bezpośredni, konieczny będzie dotrysk benzyny i będzie on w ilości od 10 do 15%. Komfort jazdy na instalacji gazowej jest oczywiście identyczny jak w przypadku zasilania benzyną. Przełączymy teraz z ciekawości na benzynę, bo jedziemy na gazie.
Przełączyliśmy z gazu na benzynę i z powrotem z benzyny na gaz i nie ma żadnej, absolutnie żadnej różnicy w komforcie jazdy. Samochód pracuje identycznie, nie ma żadnego szarpnięcia nawet podczas przełączania się między paliwami, a jeździmy o wiele taniej. Wnętrze Arkany nawiązuje do takich modeli jak Clio czy Captur. Mamy duży pionowy ekran inforozrywki, wirtualne zegary, czyli również taki wyświetlacz. Jeżeli chodzi o regulację nawiewów, mają wkomponowane wyświetlacze, automatyczna skrzynia biegów, tempomat i inne systemy bezpieczeństwa znane z samochodów, które są produkowane w obecnych czasach, więc nic do komfortowej jazdy nie będzie nam więcej potrzebne. Wyposażenie jak najbardziej wystarczające. Ile można będzie zaoszczędzić? No bo wiadomo, montujemy instalację gazową, żeby oszczędzać, więc tak pokrótce to omówimy. Myślę, że około 20 zł przy obecnych cenach benzyny, które od jakiegoś czasu bardzo dynamicznie się zmieniają, ale na moment, gdy nagrywamy ten materiał, czyli jest to styczeń 2023 roku, około 20 zł spokojnie będziemy mogli zaoszczędzić na 100 km. Na 1000 km będzie już to 200 zł, a na 10 tysiącach km 2000 zł. Koszt zabudowy instalacji gazowej zwróci się po przejechaniu nieco ponad 30 tysięcy kilometrów. Czyli jeżeli ktoś pokonuje dystanse na przykład 20 tysięcy kilometrów rocznie, po półtorej roku koszt zabudowy instalacji gazowej nam się zamortyzuje. Podsumowując, Renault Arkana to samochód, który zwraca uwagę na drodze, bo tak jak mówiłem na początku odcinka, jest tu bryła pojazdu niemalże wyjęta z BMW X6 czy na przykład takiego Mercedesa GLE Coupe. Na pewno ten samochód nie dorównuje klasie wcześniej wymienionych modeli, natomiast jeżeli ktoś chce mieć budżetową wersję takiego pojazdu o takiej bryle, to na pewno Arkana będzie dobrym pomysłem, a z instalacją gazową dodatkowo będziemy jeździć o wiele taniej. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, gdyż kolejne realizacje na bieżąco pojawiają się na naszym kanale, a może zdarzyć się tak, że po prostu będziecie chcieli kupić jakiś samochód i zobaczycie go na naszym kanale, a tam będzie już on z zamontowaną instalacją gazową. Dzięki za uwagę, bez przedłużania, do zobaczenia, cześć.